Dobra. Siema, widzowie. Tak to buduję. Muszę wam pokazać kuzynowo. Cały kuzyn. Prawda? Dobra, to lecimy do mojego domu. Ale pójdziemy do tam, bo muszę eksperymentować. Tu kuchnia, tu salon, tu garaż, tu łazienka. Moje pieski Scooby, Max, Sara. A tu moje biuro. Tu mam taki, żeby skakać do basenu. A tu basen, tu taki kantorek jest. To jest ta miotła. Jeszcze polecę tą małą kasę. Tu jest piwnica. Tu jest piwnica, piwnica. No i tak tu jest. Ja to się sam przed nosem dziwi, kurna. Wiem, że powiecie, ale czemu nie polecimy szybko tym, no, game modem, ale nie. Patrzcie, tu mamy statułkę. Tu są kolory, żeby odpalić portal, a tu są kolory. Ale to jest jeszcze, jak chciałem budować miasto kolorowe. Tu są lochy, gdzie były zamknięte. Tam jest ukryta skrzynka.
Dobra. To widzieliśmy mój dom i widzieliśmy tą statuetkę, teraz idziemy wejście do świątyni. Świątynia. Oj, była to świątynia. Ulica Alana. O, dom Kamila. Mojego kuzyna najlepszego. Idziemy, idziemy, idziemy. Tu mamy kibelek. Tu. Telewizor.
O, nie, nie, nie będzie. Nie będzie.
Telewizor.
Zejść.
Miejsce! Wracam. Uważaj. Dobra. Dobra, widzowie ogólnie, przepraszam, moja siostra przyszła z drugiego pokoju. I dobra, tu mamy kanapę, telewizor, kuchnię mała,
To jest
łóżko Kamila. Idziemy, idziemy. Tu ulica Kamila. Tu miejsce, gdzie się trenujemy. To byle jak się zrobiło. Dobra, tu mamy łobuziarkę. No, tu mamy rynek kuzynowa. Warzywniak. Mięsny. Sklep z jajkami.
Yo, yo, syn.
No.
Obudziłeś się?
Ja tu nie mam, już nie mam nic tu.
Dobra.
Otwieram sobie.
Tu mamy dom taki różowy, kuzynki.
To ślady domek.
Zobaczcie, zobaczymy się.
To chyba się dało.
Chyba moje.
A to jest balkon.
Dobra. O, tu moja siostra.
Właśnie tu ja jestem.
To jest jej dom.
Właśnie patrzę.
Mała kuchnia. Tu ma zlew, taki kuchnia, prysznic, taki kibelek.
Kibel mały. Prysznic.
No nieważne. No taki teren się zaznaczył.
Idziemy do góry. To chyba poskoczę się tu mam
Taki dom, taki łóżeczko. No i teraz trzeba się.
Bo ja właśnie spier specjała.
To trzeba się cofnąć.
A teraz idziemy.
Aj, koma, koma, aj.
A teraz idziemy do Zuzy.
Teraz idziemy do najstarszej kuzynki w ogóle, najstarszej osoby.
Zuzy!
Mhm.
Bo Zuza jest trochę na starsza, tylko ona nie.
Dobra, patrz.
Patrz, jaki kibel mały.
Tu ma taki kibelek.
No jaki kibel mały.
Tu ma za duże.
Taka chudzia biega.
A tu ma duże. Dobra, i teraz.
Ui! A teraz Igorek.
Dobra, i tu dom Igor. Era. To jest mały Igorek.
No, tylko on ma duży trochę domek.
On ma największy ogólnie domek.
No, to prawda.
To kuchnia, ale kibel ma najmniejszy.
<laughs> Ten kibel nie powiedziałam.
Duszko. Dobra, idziemy.
Bus pani.
Patrzcie. Tutaj coś mogę? I pyk, patrzcie, tutaj mamy. To nie ma, to tego nie będzie, bo ja to zniszczę, bo tu są tu budynki. No i ten odcinek był taki na razie krótki, widzowie. Ja nie jeszcze muszę wam pokazać na koniec kościół, bo ale to zbudowałem kościół.
Aha, potem na ciebie. Tylko samo musisz pokazać. No, tak. Kościół, tylko nie widzę tej kościół. Już widzę ten kościół. A co tam jest na górze? Tam na górze. Tam na górze, tam na tamtym.
Widzisz to?
A tam na tam dachu?
Tu mamy,
A na dachu?
w środku kościół. Tuż woda święta.
A po co to? Kibel. Po co to? Co to jest?
I tu jest wejście.
Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co? What? O to mi chodzi o to. Co to jest?
Tu wchodzimy do tej wieży.
To jest Tepuś. Tepuś.
Dobra, i to jest konarka. Pa, widzowie.